Kontynuując w pewnym stopniu tematykę poprzedniego wystąpienia, już wiemy, gdzie właściwie jest to sacrum i oczywiście najbardziej oczywistym miejscem jest świątynia, kościół w przypadku katolicyzmu. Ja chciałbym zaprezentować temat na pograniczu historii sztuki, historii architektury, ale także prawa kanonicznego i jego wpływu właśnie na formy stosowane przez architektów oraz skąd one wynikają. Często zastanawiamy się, dlaczego współczesny kościół ma taką formę, dlaczego wnętrza wyglądają zupełnie inaczej niż w przeszłości. Mogę poprosić o slajd? Dlaczego po lewej stronie tradycyjna świątynia wygląda w zupełnie inny sposób niż ta po prawej? Oczywiście mamy wiele czynników, które możemy podzielić na historyczne, na ekonomiczne, polityczne i zacząć możemy od początku, czyli od pierwszych miejsc, w których spotykała się wspólnota chrześcijańska. Poproszę.
Przepraszam pana? Czy wyłączyć światło, żeby było lepiej widać pana, czy slajd? Jest różnica?
Nie no, proszę wyłączyć. Dziękuję. Tak. Tak więc oczywiście pierwsze spotkania odbywające się m.in. w katakumbach czy też prywatnych domach wiernych były skupione na Eucharystii, były skupione właśnie na wspólnotowości. Natomiast pierwsze obiekty, które powstawały już w celach typowo kultowych, były odniesieniem bezpośrednio do kultury starożytnego Rzymu, do domu rzymskiego. Przedstawiony tutaj na slajdach schemat prezentuje tak zwane Domus Ecclesiae w Dura Europos, czyli najstarszy właściwie znany nam przykład takiego budynku typowo sakralnego, jeżeli chodzi o chrześcijaństwo. I widoczne jest tutaj odwołanie do domu atrialnego oraz do samego schematu ważności przeniesienia takich znaczeń typu najistotniejszy pokój, gdzie spotykała się właśnie wspólnota, znajduje się także w najistotniejszym dla domu rzymskiego miejscu. Poproszę kolejne.
Kolejny etap już po edykcie mediolańskim skupia się na ponownym przeniesieniu znaczeniowym formy budynku Bazyliki Rzymskiej do Bazyliki Katolickiej. Tak więc pewnego rodzaju symbol władzy, którym była Bazylika Rzymska, staje się symbolem wzrostu potęgi Kościoła. Proszę kolejny. Dalsze etapy związane są z zmianami, które oczywiście zachodziły niezwykle często na przestrzeni wieków. W tym przypadku, jeżeli chodzi o protoromanizm, romanizm, najistotniejszy jest wpływ donatorów, którzy jakby zmieniają architekturę Kościoła w celu podkreślenia swojej władzy, w celu podkreślenia swojej potęgi, co objawia się m.in. w budowie empor, które stają się miejscem właśnie sprawowania takiego majestatu władzy w Kościele katolickim. I jeszcze jeden dalej. I przechodząc już do gotyku, jest to okres niewątpliwie największych wpływów Kościoła na społeczeństwo. Obrazowane jest to często poprzez pokazanie, w jaki sposób katedra gotycka staje się symbolem miasta, w jaki sposób katedra gotycka dominuje nad otoczeniem, nad sylwetą miasta, pokazując jego potęgę oraz jego majestat. Istotną zmianą we wnętrzach kościelnych tego okresu jest wprowadzenie takich oto prezbiteriów, które coraz bardziej się wydłużały w związku ze wzrostem liczby kleru oraz jego istotnością. I poproszę kolejne. Natomiast jeżeli chodzi o regulacje już prawne, warto tutaj wspomnieć o Soborze Trydenckim, który myślę, że jako pierwszy w tak istotny sposób wpłynął na kształt kościołów katolickich, a najistotniejszą postacią w trakcie tego soboru jest Karol Boromeusz, który aktywnie brał w nim udział, natomiast po jego zakończeniu przejął arcybiskupstwo mediolańskie, gdzie z pasją i sprawnie wprowadzał reformy określone przez Sobór Trydencki, który dawał biskupom znaczną dowolność działania, w związku z czym pojawiały się różne, różniące się między sobą instrukcje. Jednak tą, którą zapamiętaliśmy z historii najlepiej, jest właśnie opracowana przez Boromeusza instrukcja która wiązała się z zmianami w istniejących kościołach, jak i zmianą formy nowych kościołów. Po pierwsze wprowadzono rzut krzyża łacińskiego. Dodatkowo sprowadzono wnętrze kościoła do jednolitej przestrzeni. Oczywiście wiąże się to z lepszą widocznością, brak tutaj filarów, tak jak w bazylikach trójnawowych. Wprowadzono również konfesjonały skrzynkowe, a także skrócono znacznie prezbiterium, zbliżając niejako ołtarz do wiernych. To, co jest istotne, Sobór Trydencki wprowadził również konieczność wizytacji biskupich, a więc egzekwowanie tych instrukcji wydanych przez biskupa, arcybiskupa Karola Boromeusza było dla niego znacznie łatwiejsze. Wskazywał on także na konieczność odnowy zabytków, na konieczność wzmacniania autorytetu Kościoła właśnie poprzez stan architektury sakralnej. Instrukcja używana nie była jedynie po samym Soborze Trydenckim, natomiast używano jej nawet w XIX wieku po oświeceniowych zawieruchach we Francji, po rewolucji francuskiej, przywracając odpowiedni wystrój wnętrz w kościołach. Poproszę. Teraz chciałbym już przejść do Soboru Watykańskiego II jako właśnie kolejnego elementu, który już w zupełności kształtuje wnętrza, głównie współczesnych kościołów katolickich. Zmiany uzupełniają nową formę liturgii. Sztuka sakralna, architektura sakralna ma być od teraz służebna wobec liturgii, która się zmienia. Dokumenty soborowe odnośnie samej architektury, historii sztuki, sztuki sakralnej są bardzo rozproszone, nie wydano żadnego pojedynczego dokumentu, więc pewne wskazówki znajdujemy w różnych konstytucjach o liturgii, o przekazie społecznym. Dodatkowo już po zakończeniu soboru wydawane zostały instrukcje bardziej konkretne, a już najbardziej szczegółowe są regulacje krajowe wydawane przez Komisję Episkopatu Polski w przypadku Polski. Poproszę kolejny.
Dla Polski bardzo szczególny jest właśnie ten okres posoborowy w związku z niewątpliwym i trudnym do porównania, niewątpliwą do porównania skalą budownictwa sakralnego w tym okresie, ponieważ na samym początku, po II wojnie światowej, trudności sprawiały nawet budowa przydrożnych krzyży. Natomiast po śmierci Stalina w czasach odwilży zaczęły pojawiać się zgody już wydawane na budowę kościołów. To, co trzeba podkreślić, temat ten jest interesujący dla badaczy zarówno z Polski, jak i z zagranicy w związku z tym, że nie jest to jedynie sama architektura, nie jest to jedynie same dostosowanie się do przepisów soboru, ale także jest to pewien znak protestu i walka o wolność religijną w czasach Polskiej Republiki Ludowej, co wiązało się z bardzo częstymi protestami, akcjami. Często kościoły budowane były bez zezwolenia, na co coraz częściej później przymykano oko ze strony władz komunistycznych. Poproszę kolejny. Teraz chciałbym przejść bezpośrednio już do założeń soboru, które właśnie w dokumentach, w konstytucjach przede wszystkim są bardzo ogólne, niejasne i łatwe do interpretacji na różne sposoby. Założenia skupiają się na metafizyce, na estetyce, na odpowiednim charakter godności sztuki sakralnej, częściowo również na funkcjonalności przestrzeni. Trudno tutaj się doszukać do jakichś szczególnych wymagań dotyczących bryły czy stylistyki wykonania wnętrz. Po pierwsze, konstytucje mówią o tym, aby podporządkować liturgii właściwie całe wnętrze kościoła. W związku z tym przeprowadzone ma być zbliżenie ołtarza do wiernych, które powinny zostać oddalone od ściany, również te boczne. Stosowana powinna być symbolika, skróty, oszczędność środków oraz postanowiono zerwać z ilustracyjnością zarówno sztuki sakralnej, jak i architektury. Są to trudne do interpretacji elementy, a jeszcze mocniej wzmacnia to fakt, że określenia, które są nim przypisane, są bardzo niejasne. Jest to m.in. szlachetne piękno, godność, oryginalność. I poproszę kolejny. To, co istotne jest już w instrukcjach, skupia się bardziej na odbiorze Eucharystii i na tym, aby zapewniona została odpowiednia widoczność i akustyka. Ławki powinny być dostosowane do liczby wiernych, powinny być odpowiednie stylistycznie.
Natomiast dużą dowolność, jeżeli chodzi właśnie już o watykańskie dokumenty, zostawiona została, jeżeli chodzi o tabernakulum i jego ulokowanie, które jednak w polskich realiach jest dużo bardziej ograniczone. Poproszę. Jeszcze. Tak. Przechodząc właśnie już do polskich norm. Po pierwsze, dokumenty określają zapotrzebowanie, lokalizację, gabaryt oraz potrzebną infrastrukturę towarzyszącą. Przykładem której może być na przykład konieczny przed wejściem obszerny plac oraz procesyjne obejście. Kolejnym elementem jest konieczność budowy krucht przedsionków. Tutaj już jest oczywiście wymaganie funkcjonalne i ergonomiczne, aby jak najmniej ciepła z kościoła nie tracić. Takim kolejnym elementem jest przykładowo konieczność stosowania tego samego materiału w ambonie oraz w mensie ołtarzowej. Natomiast zniesiono obowiązek tworzenia tych elementów z kamienia, a także polscy hierarchowie sugerują stosowanie jasnej symboliki, tak więc jeszcze bardziej zawężają te przekonania synodowe. Przepisy nie są rozległe, ale w sposób istotny ograniczają intencje projektantów. Interesujące jest natomiast to, w jaki sposób korespondują one z zmieniającymi się stylami w architekturze. Poproszę. Pierwszy element, który chciałem omówić, to modernistyczne kościoły. Tutaj będę posługiwał się już przykładami z Krakowa. Po pierwsze, wydaje się, że myśl soborowa jest w swoim założeniu dosyć modernistyczna, ponieważ ceni ona sobie oryginalność, redukcję, szczerość architektury, bezpośrednią symbolikę. Podobnie jak w modernizmie, który między innymi odrzuca ornament, są to takie wartości dosyć zbieżne. W przypadku kościoła na osiedlu Tysiąclecia w Krakowie istotny jest żebrowany strop oraz przypory, które bezpośrednio odwołują się do myśli konstrukcyjnej gotyku. Konsekwentne środki wyrazu, geometria i porządek odzwierciedlają przymioty Boga. Natomiast symbolika jest dosyć prosta. Dach wznosi się w kierunku ołtarza, gdzie wpuszczone jest światło jako właśnie żywy znak Boga. Zgodnie z obecnymi tendencjami teologicznymi przedstawienie ukrzyżowania jest połączone również z przedstawieniem zmartwychwstałego Chrystusa. Jakby zlikwidowano sam drewniany krucyfiks, natomiast postać Chrystusa może być w ten sposób interpretowana na dwa sposoby.
Dziękuję. Kolejny. Przechodząc do kolejnego kierunku, a więc postmodernizmu, który jest odpowiedzialny za, myślę, największą ilość kościołów w Polsce obecnie. Myśl Soboru jest trudna do zinterpretowania w jego kontekście, ponieważ postmodernizm posługuje się wieloma elementami, które są niejasne, takie jak podwójne kodowanie, jak surrealizm, jak kłamliwość, to szczególnie w przypadku realizacji właśnie Seminarium Zmartwychwstańców w Krakowie. Pojawiają się cytaty z przeszłości, co jest przeciwko oryginalności. Obecna jest multiplikacja charakterystyczna dla tej realizacji, scenograficzność, charakter opery oraz skomplikowanie zarówno symboliczne, jak i formalne budynku. Architektura seminarium można powiedzieć, że jest ironiczna. Pojawiają się elementy kompletnie niepotrzebne, tak jak świątynie greckie wystawione na dachu, jak schody, na które nie możemy wejść, jak kolumny, które nie podpierają niczego, lub stropy, które niczego nie podtrzymują. Poproszę kolejny. Tą ironiczność i taki pastiżowy charakter tej architektury chciałbym omówić na dwóch elementach. Seminarium jako projekt nazwane zostało Droga Czterech Bram i dwie z tych bram, które przedstawione są tutaj na ilustracjach, jest to Brama Wiedzy oraz Brama Nadziei. Możemy je odczytywać w dwóch symbolicznych znaczeniach. Po pierwsze, Brama Wiedzy, która znajduje się pomiędzy budynkiem kościoła a mastabową konstrukcją przypominającą schody, prowadzi nas w górę, ku Bogu, właśnie za pomocą tych schodów. Natomiast interpretowane może być to też w ten sposób, że prowadzą one donikąd. Wiedza prowadzi donikąd. Kolejna Brama Nadziei jest utworzona jako sztuczna ruina, więc tutaj już bezpośrednio widzimy takie nawiązanie, że nadzieja, która jest zrujnowana. Jest to na cienkiej granicy między kpiną z wartości chrześcijańskich, a właśnie taką dwuznacznością charakterystyczną dla postmodernizmu. Wnętrze kościoła jest ciemne, zdominowane przez powtarzającą zewnętrzną bryłę konfesję wykonaną z betonu, która opiera się na czterech filarach. Wydaje się, że może to budzić wątpliwość co do jednoprzestrzenności kościoła. Wyraźne jest więc odejście od ideałów soborowych. Poproszę kolejne.
Tutaj widoczne na przekroju właśnie jakby zdwojenie bryły kościoła, który jest jednocześnie jakby przestrzenią jednonawową, natomiast wydaje się, że jest ona dosyć mocno podzielona. Poproszę kolejny. Współcześnie, oczywiście trudno mówić o jednym dominującym kierunku we współczesności, mamy do czynienia mniej z realizacjami, które w sposób znaczny odchodzą do ideałów od ideałów soborowych. Mamy też znacznie mniej realizacji, dlatego wybrana tutaj realizacja powstała w 2008 roku. Od tego czasu niewiele kościołów w Krakowie powstało. Natomiast wydaje mi się, że współcześnie znacząca jest wyciszona forma oraz często operuje się symboliką światła, tak jak w tym przypadku, gdzie światło wpuszczone jest do świątyni przez otwór w kształcie krzyża znajdujący się na frontowej elewacji. Przepisy krajowe opowiadają też o godności i odpowiednim użyciu materiałów, co myślę, że w tym kościele znakomicie zostało egzekwowane, ponieważ detal jest bardzo dobrze dopracowany, jest oryginalny, wykonane wszystko jest z wysokiej klasy materiałów. I ponownie, tak jak widzimy na środkowej ilustracji, pojawia się motyw Chrystusa ukrzyżowanego, a jednocześnie zmartwychwstałego. Poproszę kolejny. Ponownie nasz wzrok prowadzony jest w kierunku ołtarza przez te wykonane z metalu linie umiejscowione na suficie, a także przez rytm konstrukcyjny, który właśnie tym razem zmniejsza się w kierunku ołtarza. Poproszę. To, co jest istotne dla współczesnych realizacji sakralnych, to ekonomika, tak jak to już bywa w każdej gałęzi właściwie architektury. I często kościoły stają się jedynie dodatkiem, czy po prostu elementem większych zespołów, w których część przestrzeni jest komercyjna, wynajmowana, stanowi mieszkania. Te projekty są coraz bardziej skupione na zróżnicowaniu funkcjonalności. Co podkreśla, że oprócz tych czynników tradycyjnych, historycznych, prawnych mamy do czynienia ze znacznym wpływem ekonomiki na zmiany w architekturze sakralnej. Poproszę kolejne. Podsumowując, przepisy soborowe są ogólne, podporządkowanie architektury następuje głównie wobec liturgii. Istotna jest metafizyka samych rozwiązań, estetyka, natomiast są one łatwe do interpretacji i tutaj trudno określić, który kierunek jest najbliżej spełnienia tych wartości. Przepisy krajowe natomiast są pragmatyczne. Określają funkcjonalność, określają ergonomię, dotyczą szczegółowych spraw. Chciałbym właśnie podkreślić na samo zakończenie, jak różne czynniki od ekonomicznych, politycznych, tradycyjnych czy wpływów kulturowych, a także wizji samego architekta wpływają na budynki sakralne. I właśnie ta wizja, która jest w pewien sposób ograniczona przez regulację prawa kanonicznego, ma sens ograniczający, ale też pobudzający kreatywność i zapewniający dobre funkcjonowanie świątyń. Dziękuję bardzo.